Urząd Pocztowy Zaklików, słucham.
To jest dawny zakład wapienniczy. Kiedyś produkowano tu wapno. Teraz przestało to być rentowne. Zamierzam tu zrobić ośrodek wczasowy.
To świetny pomysł.
Da.
Zaczyna.
Przy dobrej pogodzie widzi się Stalową Wolę. W czasie ostatniej wojny miała się gdzie ukrywać partyzantka.
Jeszcze nie tak dawno rozciągały się tu wielkie lasy i mokradła, a jeszcze dawniej była tu puszczańska osada. Źródła historyczne mówią, że w roku tysiąc pięćset sześćdziesiątym piątym król Zygmunt August udzielił kasztelanowi Stanisławowi Zaklice herbu Topór przywileju założenia miasta na prawie magdeburskim. Zachował się dokument z roku tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego trzeciego, który ten przywilej potwierdza. Po śmierci Stanisława Zakliki dobra ziemskie wraz z miastem przejmuje jego syn Zygmunt. Po wygaśnięciu rodu miasto przechodzi w ręce Gniewoszów, a po nich w ręce Małachowskich, na koniec w ręce Józefa Puchały, od którego to w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym miasto odkupuje spółka obywatelska.
Miejsce to przez wiele lat było owiane legendami. Jedna z legend głosiła, że połączony był zamek podziemnym tunelem z pobliskim kościołem Świętej Trójcy. Wielu amatorów skarbów kopało na tym terenie w poszukiwaniu pozostałości po zamku, jednakże bez większego, bez większego efektu.
Zaklików był miastem prywatnym, szlacheckim. Na czele miasta stał burmistrz. Władzę wykonawczą sprawował wójt razem z ławą. W pieczęci Zaklikowa widnieje ośla głowa herbu Półkozic na czerwonym tle. Używano jej do końca osiemnastego wieku. W wieku szesnastym Zaklików liczył czterystu pięćdziesięciu mieszkańców. W tym okresie był ruchliwym ośrodkiem rzemieślniczym dla okolicznych wsi. Miasto kilkakrotnie spłonęło, dziesiątkowały je epidemie. Na przykład w roku tysiąc sześćset dwudziestym szóstym było siedemnaście domów rynkowych i pięćdziesiąt ulicznych. Pół wieku później Zaklików liczył tylko stu pięćdziesięciu mieszkańców. Ale pod koniec dziewiętnastego wieku miasteczko rozrosło się do dwóch tysięcy trzystu osób. Było dwieście dwadzieścia cztery domów drewnianych, osiem murowanych, dwieście stodół. Tuż przed drugą wojną Zaklików liczył pięć tysięcy mieszkańców, z czego prawie połowę stanowiła ludność żydowska.
Pierwsza parafia powstała w Zdziechowicach, dwa kilometry stąd, Niepokalanej. Pobudowano ten dom parafialny, a ze starej plebanii powołano do życia oratorium świętego Wojciecha.
Zaklików utracił prawa miejskie w roku osiemset sześćdziesiątym dziewiątym. Przez mieszkańców zostało to odebrane jako kara za udział w powstaniu styczniowym.
I spowodował, że sprowadził tutaj akcję i wysiedlenie.
Ten dom to był rabina, Niemcy go wyrzucili, zrobili posterunek żandarmerii. Okuwali tutaj ludzi, przy, po dwunastu cywili trzymali, w razie czego, tylko sobie wyłożyli żydowskimi płytami z kierunka. Tam wszystkie podwórko było wyłożone.
Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże.
Mieszkańcy Zaklikowa tu, w tym kościółku, szukali w modlitwie siły na przetrwanie. Cierpienia miejscowej ludności były wielkie. Okupant niemiecki przeprowadzał liczne akcje pacyfikacyjne. Wielu mieszkańców trafiło do obozów koncentracyjnych. Spalono żywcem mieszkańców okolicznych wiosek Łążka, Goliszowca, Janików, Borowa.
Obliczono, że pięćset osób zginęło na tym terenie. To bardzo dużo jak na liczbę mieszkańców. Zaklikowiacy często szukali schronienia w kościele. Wielu ukrywało się nawet w grobach na tym cmentarzu.
Od pokoleń synowie i córki Sar i Salomonów, a potem ich dzieci, Sary i Salomony tamtych Sar i Salomonów, siedzieli w miasteczku, czyniąc wrzawę. Nie pamiętam. Urodziłem się zbyt późno. Nie widziałem dnia, kiedy rozstąpiła się ziemia i pochłonęła wszystkich. Co do jednej duszy. Wszystko, cokolwiek zostało z ich ciał. Niespalone domy naprawiono, odmalowano. Ktoś zamieszkał. Resztę zasypał piasek. Nie ma cmentarza. Miejsce zarosło. Jedna dżungla. Tarnina, głóg, berberys.
Ta bida nauczyła Zaklikowiaków żyć w zgodzie. Zaklikowie deptali mi po piętach, więc musiałem uciekać na zachód. Ale i tam i nie chcę już o tym mówić, bo to dla mnie bardzo przykre.
Stocznie Gdańsku na działki sprzedać, budowlane. Pojebany ten Wałęsa jest, całkiem. Jak będziemy gospodarzyć, to będziemy u, u tych brodatych kurwa parobkami.
A chleba se kupimy za granicą. Całą beczkę? Całą. No, żarty robi z chłopa. Zaraz pomalujesz kurwa. Urzędników cholera pełno Warszawa, a w Sejmie siedzą tylko, bo pensje się tylko biją. Aby zająć stanowisko i siedzieć.
Dzień dobry. Urodziło się?
Tak.
Psikawko?
Tak, ma pan syna.
Bardzo dziękuję. Mam syna!
W rynku przy remoncie, bo jakbyście Państwo zauważyli przy tym obecnym waszym pobycie, jest dużo domów odnowionych w Zaklikowie w rynku i staramy się, żeby zachować ten, ten tradycyjny kształt.
Przepraszam, ja się wpycham. Domy są wszędzie lepsze, gorsze, ale nam, nas interesuje to, co jest specyficzne, co istnieje jako świadectwo starego Zaklikowa, na przykład stary cmentarz. Takie zaklikowskie powiedziałem,